Nie spodziewałeś się mnie tutaj.
Wyjaśnij, o co tutaj chodzi.
Jesteś tutaj, ponieważ nasz wspólny znajomy poprosił mnie, abym się z tobą spotkał.
Właśnie, więc mów.
Spokojnie, coś ty taki nerwowy. Zabiłeś kilku moich chłopaków. Ktoś musi zająć ich miejsce, tym kimś możesz być ty.
O czym ty mówisz?
Pokażę ci, chodź za mną. I nawet nie próbuj mi nic zrobić. No i jesteśmy.
To kopalnia?
Dokładnie. I wszystko było idealne, dopóki nie zacząłeś wtrącać się w nie swoje sprawy. Kapitan Wulfgar i ja opracowaliśmy doskonały sposób na wzbogacenie się. Niewolnicy kopią, złoto jest od razu tutaj przetapiane, zysk jest rozdzielany i wszyscy są zadowoleni.
A co z bandytami?
Craig dostawał swój udział i pracował dla nas, dopóki go nie zabiłeś. Bandyci z latarni chronią drugiego wyjścia z kopalni.
Wszystko jasne. Jakim cudem Wulfgar się na to wszystko zgodził?
Znaleźliśmy tę kopalnię, zanim paladyni przybyli do miasta. Wtedy na wyspie było spokojnie i interes się kręcił bez problemów. Teraz nie ma już odwrotu.
Ale dlaczego mi to mówisz?
Dlatego, że pozostawiłem cię bez wyjścia. Teraz musisz zająć miejsce Craiga. Dostaniesz 10%.
Co, 10%?
Niech będzie, dobry jesteś, więc dam ci nawet 15.
A może po prostu ciebie zabiję?
Ha, wtedy nic nie dostaniesz. No i kto będzie przynosił jedzenie niewolnikom? I najważniejsze, jak nie wrócę do miasta żywy, Wulfgar wystawi list gończy za tobą.
To nie brzmi zbyt dobrze.
Jak powiedziałem, pozostawiłem cię bez wyjścia.